Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem Bulla na 1000 pucharów. Jest to moja 1, 2, 3, 4, no 4 postacie mam na 30 ranku, no i 8-bit 35, ale to było na showdownie. Jeszcze na początku możecie zostawić łapkę w górę, jak chcecie więcej takich odcinków, gdzie pokazuję wam, jak wbiłem na jakiejś postaci 1000 pucharów. No to co, no to może przejdziemy do replayu. Graliśmy Heista, ta sama mapka, co wbijałem Primo na 1000, także no spoko. Myślę, że pokażemy takie, powiedzmy, ciekawsze replaye, no tutaj już nam jednej brakowało, ale niestety przegraliśmy, no to tutaj trzy kolejne walki. Ale no mówię, może pokażę takie ciekawsze, bo nie wszystkie były takie zacięte. Dobra, to może polećmy, tutaj patrzę. Dobra, nie, polećmy z tą walką. Tutaj graliśmy na Barleya, Bulla i Rico, a my graliśmy Crow, Bull, Primo. My tak na dwa tanki. Był właśnie problem, gdy trafialiśmy na takie team compy, no bo jednak Barley kontruje mnie i Hardcora. W sumie Oliwiera tak samo, no bo nie mamy w ogóle jak zabić go. Ja tutaj próbowałem jakoś go podchodzić, żeby tak nie trafiał. Jak widzicie, 1700 HP mi obija. Tutaj już go dojechałem trochę. Zostało mu 1400 HP, 800 i udało mi się go tu zabić. Hardcore już poszedł na save, ale u nas też Bull już był na safe'ie. Ja stwierdziłem, że nie będę wchodził na save, bo Rico wychodził z Barleyem, a ja miałem mało HP. Teraz chciałem tak podejść, no ale niestety Rico mnie zultował i zabił. Jeszcze tutaj Hardcore się trzyma tam, próbuje coś zrobić. No i ja już wychodzę 73% do 78%. Teraz oni idą na safe, gdzie już Barley i Bull. U nich Bull grał na pierwszym Star Powerze, ja na drugim. Na początku też grałem na pierwszym, ale stwierdziłem, że na drugim będzie lepiej. Zostawiliśmy już tego Barleya tu, ja wjechałem. Trochę bez sensu był ten wjazd. Trochę obiłem, ale jednak za mało. Tutaj już Hardcore ma ulta, trzyma, żeby skoczyć. Ja zostawiłem tego Barleya, bo stwierdziłem, że nie będę się z nim tu kręcił. A jednak nie zostawiłem. Myślałem, że go zostawiłem. Jest 24% do 14, do 12. Już tutaj Rico, dobry ult. Już naładował sobie kolejnego. 176 HP, ja mam 964. No i teraz ten Rico poszedł nam na safe. Ja tu czekam z ultem. Udało mi się dobrze wjechać i udało się to rozwalić. 11% nam zostało. Także no ciężki mecz, ale udało się wygrać.
Tu już jest. O, pokażmy tutaj ten z Piper i Bibi. Tu akurat grali Piper, Bibi i Barley. No my standardowo. Oj, tutaj. Piper, jak widzicie, jeden strzał w Oliwiera, no i tak naprawdę już pada. Ja tutaj tą lewą stroną próbuję przejść. Cofam się trochę na tą Piper. Zultowała, więc staram się uciec od tego. Piper, szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest taka najlepsza na tą mapę. Bo jednak, no niby są te krzaki, ale no dla mnie średnio. Co nie, w sumie dobrze im szło tym team compem, zwłaszcza że ta Bibi cały czas, jak miała ulta, tylko rzucała nam w safe. I w sumie ta Piper sobie rozwalała cały czas mapę. Już zobaczcie, jak ma środek rozwalony, tutaj pewnie zaraz też skoczy. Dokładnie skoczyła, ja już poszedłem na safe. Zawróciłem, bo miałem mało HP, nie miałem co, nie było sensu się pchać na safe. Tu już wróciłem 500 HP, Barley dostał raz, ale niestety nie udało mi się go zabić. Hardcore teraz próbuje coś podejść. No i kolejny ult od Bibi na nasz safe. Ja tu próbowałem stankować trochę tych strzałów od tej Piper. No nie udało się. Tu już Oliwier skoczył na Bibi. Trochę ich obił. No i znowu Piper skacze. 48% nam zostało, u nich 78%. Tu Barley się kręci. Teraz już w trójkę podjeżdżamy. Ja już wjeżdżam na safe, musieli się cofnąć. No i niestety Bibi mnie zabiła i kolejny ult od Bibi leci na safe. Niby takie ich obijanie jest dobre przez tego ulta, no bo cały czas jakieś tam procenty schodzą. Już Hardcore tam wleciał na safe, ja też już idę. Udało mi się zabić tą Bibi. Tutaj 12 tysięcy HP na safe'ie. Ja tu próbuję jeszcze coś zrobić, zabić tego Barleya, ale niestety się nie udało. Oliwier i Hardcore już mają ulty. Oliwier skoczył. No i Hardcore już jak tam wskoczył. To był koniec. Udało się wygrać. Było też ciężko, ale się udało. Dobra, to co myślę, że polecimy tutaj. Jeszcze jeden był taki, o, tutaj ten replay. Tu jak widzicie znowu był Barley, Rico i Bull. <clears throat> A my no standardowo. Było ciężko z nimi, zawsze jest w sumie ciężko. My graliśmy dwoma tankami, oni Barleyem, Rico. Jeszcze Rico i Barley poszli na strony. Czyli tak naprawdę Rico na hardcora, a Barley na mnie. Udało mi się tutaj podjechać Barleya, bo zepsuł to, podszedł za blisko do mnie. Tutaj też Bulla chciałem sobie nafidować na nim ulta. Jak widzicie, udało mi się to.
No i teraz po prostu czekałem, żeby mieć wystarczającą ilość HP na wjechanie, ale niestety nie udało mi się, bo ten Barley, jak widzicie, cały czas za mną chodził i rzucał. Nie miałem się jak w ogóle wyleczyć, no i padłem. Teraz oni robią wjazd na safe, tu Rico zultował i Barley w sumie tak samo. Kolejny ult ze strony Rico jeszcze odbił to, czyli tam kolejne plus 100 damage'a. Ja już się tu przyczaiłem w krzakach, żeby wjechać, ten Barley mnie totalnie nie widział. Udało mi się 3 strzały walnąć na safe, 300 HP mi zostało. I znowu Barley mnie zabił, 23%. Tu Hardcore i Oliwier obijają. No, a nam Bull siedział na safe'ie 3000 HP i Olivierowi udało się to skończyć. Także co, myślę, że już tutaj już nie było nic takiego. No tutaj brakowało nam jednej gry i niestety przegraliśmy, no to dodatkowe 3 gry. No to co, pokażę wam, jak już wbiłem tego Bulla, bo tu Oliwier i Hardcore mieli jedną grę mniej. Ja potrzebowałem jeszcze jednej gry. Ten mecz akurat nie był jakiś ciężki, ale też był Barley, Rico i Bull. No i znowu ten Barley. Tutaj nie wiem, on się chyba zlagował trochę w tej ścianie, czy coś zwolniło go. Udało mi się podjechać. Od razu na safe poszedłem. Obiłem trochę. Tutaj Rico nam odbija, ale już Oliwier go zabił. No i tutaj teraz tak chciałem się wyleczyć, żeby powiedzmy zrobić coś na safe'ie, niestety mi się nie udało. Bull wszyscy w ogóle tu byli na low, Rico 1200, Bull tak samo. Tutaj 50 HP Bull, zabiłem go. Na razie przegrywamy w procentach na safe'ie z 60, no 60% do 74. Rico padł, teraz Bull idzie z ultem, pewnie będzie wjeżdżał, idzie prawą stroną, Hardcore tam na safe'ie już obił trochę. No ja się cofnąłem za tym Bullem, bo nie chciałem, żeby też nam obił ten save, raczej byśmy to przegrali, jakbyśmy nie skończyli tego. 38% do 47%. Ja już tutaj z ultem czekam. I wjeżdżam. Dobrze mnie tutaj ten Bull nie trafił. No i udało się to skończyć. Akurat szybki meczyk. Ciężko z nimi nie było. Także widzicie, tak udało mi się wbić 1000 pucharów. Tutaj Oliwier miał 1000, ma teraz 1007 pucharów na Kruku, Krowe, nie wiem w sumie jak to. Hardcore ma 1006. No a ja mam 1004, jeszcze zobaczymy, jak to wygląda w Polsce na topie i na świecie jestem pierwszy, a na świecie jestem 65. Myślę, że nieźle, a jeszcze Hardcore pierwszy w Polsce i... Czekajcie, ile ma? 1006. 14 w Polsce, na świecie.
A Oliwier 1007, 12 na świecie i pierwszy w Polsce. Jeszcze Komin tutaj 1003 puchary wbił. Także co, możecie mi napisać, czy chcecie więcej odcinków z wbijania na 1000 pucharów. Jest to już moja czwarta postać na 1000 pucharów. Na 3 vs 3. No i jeszcze 8-bit, którego wbijałem na 35 rank na Showdownie. Oczywiście odcinek z tego jest na kanale, także jak ktoś nie widział, to zapraszam. No i co? No i myślę, że możecie jeszcze zostawić łapkę w górę, jak wam się spodobał odcinek. No i zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema.